Znajdujemy się w Katowicach, w Galerii Ateneum na ulicy trzeciego Maja dwadzieścia pięć. Jest to galeria Teatru Lalki i Aktora Ateneum. Prace, które tutaj pokazuję, w większości są to nowe prace, które powstały w okresie ostatnich dwóch lat. Jedynie tutaj ta ściana taka ruchoma, którą widzimy, to są moje starsze plakaty. Tytuł wystawy to Wycinanki połamanki, dlatego że po raz pierwszy zaprezentowałam bardzo dużo prac, które zostały rzeczywiście powycinane. Są to bohaterowie przeróżnych moich grafik i plakatów, ale przedstawieni w takiej wyciętej, bardzo specyficznej formie. Też można zobaczyć prace wykonane techniką augmented reality, czyli są one animowane. Jeżeli ktoś pobierze sobie aplikację, w swoim telefonie może zobaczyć rozszerzenie dalsze historii tych prac, więc no jest tu taki duży przekrój różnych rzeczy, które robię właśnie od plakatu, poprzez multimedia, poprzez grafikę, jakąś eksperymentalną grafikę, także starałam się zebrać tutaj wszystko w jednym miejscu.
Ja jestem niezwykle szczęśliwa, że udało nam się zaprosić Kaję Renkas. Przede wszystkim dlatego, że to naprawdę jest świetna artystka, ale też od jakiegoś czasu z nami związana zawodowo, bo tworzy projekty graficzne do plakatów ze sztuk naszego teatru, więc jest to dla mnie bardzo ważne. Myślę sobie, że dobrze, że mamy tą Galerię Ateneum, że coraz więcej twórców chce się u nas wystawiać, że są to twórcy nie tylko o dorobku ogólnopolskim, ale też międzynarodowym, właśnie tak jak Kaja Renkas. To jest ogromny prestiż dla nas i ogromne wyróżnienie, ale też dlatego, że to jest artystka stąd, ze Śląska, z Katowic i godnie nas reprezentuje w Polsce i na świecie.
Zawsze jest to bardzo miłe, szczególnie tutaj blisko miejsca, w którym mieszkam, czyli blisko Chorzowa, dlatego Katowice są też dla mnie ważnym miejscem, ponieważ studiowałam tutaj, mam tu dużo znajomych, przyjaciół. Jest to świetne miejsce, przepiękna galeria. Nawet można tu zobaczyć plakat z jednej z pierwszych wystaw z dwa tysiące dziewiątego roku, także dawno, dawno temu miałam tutaj już wystawę. No, uważam, że jest to rewelacyjne miejsce pod kątem prezentacji swoich prac. Jest świetnie przygotowane i bardzo profesjonalne.
Wystawę będzie można oglądać do połowy lutego w Galerii Ateneum Śląskiego Teatru Lalki i Aktora Ateneum. Bardzo serdecznie zapraszam.